Proszę.
Ktoś mi to chyba robi na złość. Hipoteza Goldbacha jest problemem teorii liczb liczącym sobie ponad 250 lat i ciągle nierozstrzygniętym. Znajduje się wraz z hipotezą Riemanna na liście problemów Hilberta. Sformułowanie problemu. W 1742 roku w korespondencji do Leonarda Eulera Christian Goldbach postawił hipotezę, że każda liczba naturalna większa niż 2 może być przedstawiana w postaci sumy trzech liczb pierwszych, ta sama liczba pierwsza może być użyta dwukrotnie. Goldbach uznawał za pierwszą liczbę 1, konwencja ta nie jest obecnie stosowana, przy tym ograniczeniu hipotezę można przeformułować, przyjmując jej prawdziwość dla liczb naturalnych większych niż 5. Euler po otrzymaniu listu stwierdził, że sformułowanie hipotezy Goldbacha można uprościć i przedstawiać ją w następujący sposób. Każda liczba naturalna parzysta większa od 2 jest sumą dwóch liczb pierwszych. Powyższą hipotezę do dzisiaj nazwano hipotezą Goldbacha, sformułowaną w rezultacie przez Eulera, jednak nazwa nie została zmieniona.